Przedszkole Układanka w Świętej Katarzynie otrzymało specjalną odznakę Szkoły eTwinning. Odznaka ta jest wyjątkowa, ponieważ to jest jedyne przedszkole na Dolnym Śląsku i jedna z osiemnastu placówek w kraju. Szkół i przedszkoli eTwinning na Dolnym Śląsku jest dużo, ale odznakę na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące dwudziestego piątego otrzymało tylko jedno, czyli publiczne przedszkole Układanka w Świętej Katarzynie.
To się robi pasją, tylko i wyłącznie. Pasją i zaangażowaniem ludzi, którzy kochają dzieci i kochają robić coś dla dzieci. To jest najważniejsze w tej pracy. Bez tego nie, nie byłoby sensu prowadzenia przedszkola, a przedszkole prowadzone z pasją, przedszkole prowadzone z takim zaangażowaniem, jak robią to nauczycielki w Układance, to jest przedszkole marzeń. Dlatego z dumą pełnię obowiązki dyrektora tego przedszkola i pozwalam rozwijać skrzydła, tak jak dzisiejszy motyl w przedstawieniu dziecięcym, tak pozwalam rozwijać skrzydła naszym nauczycielkom, bo to one rozwijają skrzydła u naszych dzieci.
Inicjatorką projektu realizowanego w Układance jest Agnieszka Czekajło, wychowawczyni i nauczycielka języka angielskiego. Dzieci na podstawie opowiadania Bardzo głodna gąsienica Erika Karla uczyły się języka angielskiego, zdrowego odżywiania, a także podstaw biologii.
eTwinning to jest społeczność szkół, nauczycieli i uczniów z całej Europy. Jest nas ponad czterdzieści krajów, którzy prężnie działają, tworzą wspaniałe projekty krajowe, międzynarodowe za pomocą narzędzi T I C. Tworzymy tam naprawdę piękne projekty edukacyjne, dzięki którym budujemy dobrostan u naszych uczniów. Ta odznaka co nam daje? Daje nam ogromny prestiż, ponieważ dowodzi to temu, że cała nasza placówka, nie tylko nauczyciele, ale uczniowie, rodzice, inni pracownicy prężnie działają ku temu, aby nasze projekty odnosiły ogromne sukcesy. Nasze projekty były nagradzane Europejską Odznaką Jakości, Krajową Odznaką Jakości, dlatego też właśnie otrzymaliśmy taką odznakę.
Odznakę oficjalnie odsłonięto we wtorek dwudziestego piątego czerwca. To wyróżnienie pokazuje, że przedszkole promuje nowoczesne metody nauczania i jest liderem w dziedzinie edukacji cyfrowej.
Jest to wielkie wyróżnienie, że są ludzie, którzy, którym się chce, którzy się starają. No, widzimy, jest odznaka, pokazała się przy nazwie przedszkola, czyli warto. Tak, jest to wyróżnienie. Jesteśmy jedną z gmin, w której, w która została wyróżniona przez tą odznakę. Chyba bodajże osiemnaście takich jest w całej Polsce, więc myślę, że jak na taką małą miejscowość i chyba też małą gminę, no jest to naprawdę duże osiągnięcie.
eTwinning to europejska społeczność szkół współpracujących za pośrednictwem mediów cyfrowych, realizująca wspólne projekty edukacyjne. Efektem projektu realizowanego w Świętej Katarzynie będzie stworzenie wspólnego filmu przez dzieci z Polski, Hiszpanii i Włoch. Monika Suder, Echo dwadzieścia cztery.